Żeby w ogóle tego Pisma Świętego nie otworzyć, bo jestem tak zmęczony, tak mi się nie chce, przecież nic to nie zmieni. Dzisiaj każdy z nas będzie tutaj w tej świątyni kolejny raz klękał przed Jezusem, który jest utajony pod postacią chleba. Też w jakiś sposób oddamy pokłon.
Potrzeby rówieśników z krajów trzeciego świata. Chryste, usłysz nas.
Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas.
Dziękując za daną nam nadzieję szczęścia wiecznego w niebie, prosimy o dar oglądania światłości Boga dla naszych zmarłych braci i sióstr. Chryste, usłysz nas.
Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas.
Obudziły pasterzu dobytku swego stróżu. Śpiewaniem, śpiewaniem, śpiewaniem obudziły pasterzu dobytku swego stróżu. Śpiewaniem. Mędrcy świata monarchowie, gdzie spiesznie dąży.
Powoli, powoli wychodzimy. Formujemy.
O żłobienie ma tronu, nim orła nie dzierży, a prorocy Swojego zgonu już się w świecie szerzy. Ono w żłobie nie ma tronu, ni orła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy.
Pierwsza gwiazda, za nim ministranci, trzej królowie, orkiestra, chór, zespół. I powoli, powoli, spokojnie ruszamy.
Ukłony w pokorze, Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.